Zgodnie z zapowiedzią na Facebooku dzisiaj przyjechałem na Wiśniowiec, na ten park tutaj M T B i do enduro czy downhillu. Od razu powiem, ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, <laughs> więc będzie śmiesznie, będzie zabawnie, to jest mój pierwszy raz. E, e, jeszcze tym bardziej z takim hajbajkiem, którego mam z Startbike'u. Dzięki w ogóle za umożliwienie takiej przygody. E, no i zobaczcie, jak to wygląda. Są tutaj dwa tory. Po dwóch torach przejadę. Mam nadzieję, że przejadę, że coś z tego wyjdzie. E, powiem szczerze, rower ma ogromne możliwości. To ja nie mam ani możliwości, ani umiejętności. Ale próbuję. Dobra, to pobawmy się tym cudem. <laughs> Od razu powiem, że ja nie jestem jakimś specjalistą od M T B czy enduro. No ale zobaczmy coś na zasadzie moich możliwości. Jak to będzie sobie tutaj radzić. Ło. Jestem na tym mniejszym torze, bardziej pod M T B na Wiśniowcu, bo tamten drugi to jest pod enduro. Chociaż tutaj pewnie też. Uh, ten silnik to bym bardziej wykorzystywał bardziej w drugą stronę. I tak też zrobię. Wjeżdżając pod ten tor. No i chyba zgubiłem. Tak. Liście robią swoje. Chociaż nie, tu jest, ok. Dobrze jadę, ok. Mało kto już teraz przy tych liściach. Ale no, zabawa. Silnik dużo daje, więc on mi też pcha. Zmienię nawet trochę, bo mam wrażenie, że za mocno to idzie. Jakieś krzaki. Jadę pierwszy raz, więc nie mam nic tu wyczute. Więc w wyniku pewnie nie będzie. Ło, jak to ciągnie pod tą górę. Tu pamiętam na gravelu. O nie, to nie dla mnie. <laughs> Nie chcę fikoła. Na gravelu jak robiłem test. Więc jak są pewnie osoby, które lepiej sobie radzą. O, dobra, targamy do góry. Jedzie to. A? No, to był silnik, nie ja. Ohohoho. Nie, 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 nie. Tu już podziękujemy.
Nie. No, nawet nie wiedziałem, że ten tor o, ma takie tutaj możliwości. Uh. Dobra, tu jest skręt. O nie, zjechać zjadę. Skakać nie będę. Jestem chyba w tym samym miejscu. Uh. No i koniec. <laughs> No, zabawa jest. Rower dał radę, <laughs> bardziej ja. Większa obawa, bo zero wprawy i doświadczenia. <laughs> Rower by jeszcze poskakał. Ja się boję. Uff. Mniejszy tor zaliczony. Ktoś tam coś odkurzał, czyli tak jakby przygotowywali. Albo dbają o to w ten sposób. Jestem tu na tym większym. No, silnik dalej ciągnie. Okej. Tu jest miejsce startowe. No to jadę. Przy czym z większym rozsądkiem. To są takie hopki, że... No, tu to się skacze. Ja nie umiem, nie będę aż tak się wygłupiał, ale tor jest świetnie przygotowany. Wow. Nie, <laughs> ja się boję. To jednak trzeba lata ćwiczyć. No ale okej, zjadę. No i tutaj można tak się wybić, że... Dobra. No i mniejszy też zaliczony, dobra. Co mogę powiedzieć? Już wam mówię, tylko obrócę kamerę.
Jak na zupełnego nowicjusza. Nie no, to jest dla mnie za mocne. <laughs> Ja nawet pewnie w dwudziestu procentach nie wykorzystałem tego, co ten rower daje. sto sześćdziesiąt centymetrów skoku, z, z tyłu jest damper, jest tam regulacja, ale ja nie chcę technicznie, mówię o wrażeniach. Jak na pierwszy raz serce mi wali jak dzwon. No i tu mamy, jeszcze wam tylko pokażę, taki zwykły przejazd, no szutrowy, no ale ten rower ma zupełnie inne przeznaczenie. <laughs> To jest wojownik do enduro, do zjazdów, no i podjazdów, bo on mi bardzo mocno targał pod tą górę. A taki las, no to <laughs> nawet zwykłym trekkingiem można zrobić, więc <clears throat> chyba szkoda przedłużać. Będzie parę słów podsumowania. W ogóle jedna rzecz, jeżeli się odnajdujecie w tym świecie enduro M T B, no to takie rowery są teraz dostępne w Startbike'u. <laughs> I mm, przyjdźcie, może dogadacie się tam co do ceny zakupu. No i pora go jechać oddać. Jako fan zabawa, rewelacja. Tu nie ma co mówić, czy się fajnie, wygodnie jedzie, czy jest miło, czy nie. On ma skakać, on ma targać pod te podjazdy. No i robi to. Z ciekawostek, ten rower jest akurat teraz dostępny w Startbike'u, bo to jest rower podtestowy. Dopytajcie, w jakiej cenie. To jest model siódemka All M T N. Model siódemka, tutaj specyfikacja i na końcu filmu. Dzięki za oglądanie. Pora na kolejne testy, recenzje. Pewnie znowu czegoś ciekawego. Do zobaczenia.